Kiedyś pytano księdza profesora Tischnera, co on sądzi o aborcji. I on odpowiedział, że sądzi tyle, ile musi powiedzieć kobiecie w konfesjonale, która się z tego grzechu spowiada. Czyli, że, że cały ten dyskurs tak naprawdę na poważnie zaczyna się dopiero wtedy, kiedy się spotykamy w, w, osobiście, kiedy nie mówimy właśnie, nie wiem, jakichś abstrakcyjnych takich czy innych sformułowań, tylko wchodzimy w rozmowę z człowiekiem i przyszłość będzie wtedy, kiedy nie będziemy się takich rozmów bać. To jest, to jest, to jest najważniejsze, że każdy człowiek ma prawo do tego, żeby znaleźć w Kościele swojego duszpasterza i kogoś, kto go jest przede wszystkim w stanie słuchać, rozmawiać z nim i szukać razem z nim drogi do wypełniania